Witam was w filmie z dwudziestu dwóch ciekawostek, których mogłeś nie znać. Ciekawostka pierwsza. Możesz dać zbroję wieśniakowi. Widzieliście kiedyś wieśniaka w diamentowym, enchantowanym full secie? Niestety nie da się tego zobaczyć. Aby takiego osobnika zrobić, a dokładnie po prostu mu przekazać tą zbroję, wystarczy postawić dispenser i do niego włożyć ją. Następnie kliknąć guzik na dispenserze. Wtedy nasz wieśniak wytrzymuje więcej hitów od zombiego. Po prostu ma na sobie tego seta. Ciekawostka druga. Wiedźma to mob, który ma naprawdę dużo animacji. Ma na przykład animację picia potki, rzucania jej, dostawania damage'u, ale ma również animację podnoszenia i opuszczania nosa. Jest ona właśnie we wcześniej wspomnianej animacji piciu potki. Po prostu wiedźma ma tak duży nos i musi go sobie podnosić, bo zasłania jej usta, aby mogła skosztować potki. Ciekawostka trzecia. Zombie mają chyba jakiś szósty zmysł, bo gdy na villagera damy potkę z niewidzialnością, to zombie dalej będzie go ścigać i widział po prostu go, a villager będzie przed nim uciekał. Może to jest związane z tym, że wszystkie pozytywne potki działają na zombiego odwrotnie, w sensie na moby negatywne. Ciekawostka numer cztery. Podczas generowania się mobów, maszyna losująca losuje, jaki mob zrespi się w danym miejscu. Jednak szanse nie są równe, bo gdy na przykład ma ci się zrespić mały zombie, to masz pięć procent na otrzymanie jego. Ciekawostka piąta. Na bedrocku mały zombie może dosiadać innych mobów, na przykład kury. Działa to tak, że zombie wsiada sobie po prostu na tą kurę i odjeżdża. Tak jakby kura była jakimś samochodem. Ale na jawie jedyne co możemy zrobić, to po prostu zobaczyć zrespionego wcześniej wspomnianego moba. Ciekawostka szósta. Beacon, a raczej jego promień, przebija się przez naprawdę dużą ilość bloków, jak przez masełko nóż. Czyli, że jak postawisz w tym promieniu jakiś blok, to laser beacona go po prostu przeleci. Działa to podobnie ze szkłem, tyle że wtedy zależnie od koloru szkła zmienia ci się kolor lasera. Możesz postawić bedrock nad nim i on zadziała, lecz gdy jest na przykład żelazo, to nie. Nie wiem, dziwne to. Ciekawostka siódma. Znacie rafę kolarową. Tak, to te fajne bloczki i rośliny, które zaraz po wyjęciu z wody obumierają i stają się szare. Ich zasoby na świecie są ograniczone. Jednak możecie użyć bone meala, aby rozmnożyć taką rafę koralową. Wtedy będzie jej więcej, ale musisz mieć napisane, że jest to miejsce rafy kolorowej. Możemy na to spojrzeć pod F trzy. Ciekawostka ósma. Villager to jest chyba jakiś totalny sztos, bo może on spać w łóżkach, to rzecz jasna. Jasne również jest to, że gdy gracz jest w endzie bądź w netherze i postawi łóżko i kliknie, aby spać w nim, to on po prostu wybuchnie. Jednakże jest jeden mob, a dokładnie ten villager wcześniej wspomniany, który nie dostanie ani jednego damage'u, kiedy się w nim położy. Jest to dosyć dziwne, no bo jeżeli na gracza działa to łóżko, to dlaczego na villagera nie działa?
Ciekawostka dziewiąta. W Minecrafcie mamy tory, lecz niewiele osób przypatrzyło im się dokładniej. Kiedy spojrzysz pod odpowiednim kątem, zobaczysz to, że one lewitują, a nie leżą na ziemi. Możemy to na przykład zobaczyć na trybie Spectator, bądź po prostu ustawić odpowiednio pod kątem się. Ciekawostka dziesiąta. Stare wersje Minecrafta, takie w których jeszcze moby skakały jak powalone, itemy stakowały się inaczej, bowiem maksymalny skład takiego staku wynosił równie jeden. Czyli aby zbudować taki dom, który zrobiony jest na przykład ze stu bloków kobla, musielibyście mieć sto miejsc w ekwipunku, czyli musielibyście tak naprawdę chodzić z miejsca do miejsca, żeby móc go zbudować, co naprawdę utrudniało rozgrywkę. Ciekawostka jedenasta. Znowuż ciekawostka o beaconie. Wiecie dobrze o tym, że go tworzycie z obsydianu, czyli bloku, który ma naprawdę dobrą wytrzymałość. Plus do tego macie gwiazdę z Withera, więc beacon powinien być mega wytrzymałym blokiem. Lecz no niestety tak nie jest. Możemy go rozwalić łapką i on po prostu wypadnie nam. Potrzebujecie dosłownie czterech bądź trzech sekund, żeby go dostać. Ciekawostka dwunasta. Potka na niewidzialność działa na większość mobów w Minecrafcie. Działa również na shulkery. Gdy rzucisz takiemu potkę na łeb, to wciąż będziecie go widzieć. Shulker ma taką główkę w sobie. Możemy to tylko zobaczyć wtedy, kiedy rzucimy na niego tą potkę. Dzięki temu możemy się mu przyjrzeć. Ciekawostka trzynasta. Pamiętacie, że hogliny boją się grzybów i portali. Boją się jeszcze jednej rzeczy. Kojarzycie może kotwicę odrodzenia? Działa ona tak, że dodajecie do niej glowstone, a ona wam daje cztery odrodzenia. Jednak gdy gracz jest blisko takiej kotwicy, to hogliny boją się podejść do tego jak ognia. Ciekawostka czternasta. W bastionie mogą się zrespić również brutalne pigliny, które niezależnie od tego, co gracz w danej chwili robi, zaatakują go. Pilnują one złota oraz skrzynek, które mają w sobie naprawdę fajne itemy, ale jest sposób na to, aby pigliny oraz inne moby nas nie zaatakowały, kiedy wyjmiemy itemy ze skrzynki. Wystarczy zrobić to, że kładziemy hopper pod skrzynką i wtedy wszystkie itemy spadają do tego hoppera. Możemy pod nim postawić kolejną skrzynkę i po prostu wyjąć ze skrzynki itemy. Mega przydatna sprawa. Ciekawostka piętnasta. Małe wieśniaki oraz żółwie to jedyne moby w wersji dziecięcej, których ciało jest proporcjonalne do ich głowy. Dajmy na przykład takiego małego wilczka. Jego głowa jest ogromna i nieproporcjonalna do ciała. To samo się tyczy baby zombie, krowy czy nawet owcy. Najmniej to widać na małej kurze, która jest najmniejsza z tych wszystkich wymienionych. Ciekawostka szesnasta. W prawdziwym świecie jak napijemy się wody, to zapychamy żołądek. W Minecrafcie niestety to nie działa. Woda nie daje punktów na jedzenia. Żadna mikstura w całym Minecrafcie nie daje punktów na jedzenia. Jednak jest jeden wyjątek. Miód w butelce za to je daje. Ciekawostka siedemnasta. Jak myślicie o mobie z najmniejszym hitboxem, to pewnie myślicie o nietoperzu bądź jakimś innym małym gówienku. Jednak miejsce pierwsze w konkursie moba z najmniejszym hitboxem wygrywa Baby Żółwik. Jest on naprawdę mały. Może on się zmieścić w małej dziurce od schodka. Naprawdę wygląda superowo.
Ciekawostka osiemnasta. W trybie spektatora możemy wchodzić mobom do głowy. Widzimy wtedy ich wzrokiem. Creeper widzi wszystko na zielono, pająk na mozaikę z czerwoną barwą, a owca widzi jak człowiek. Ale według mnie najciekawszą perspektywą widzenia ma Enderman. Widzi on jakby w odwróconym kolorze. Wygląda to naprawdę super i myślę, że jak znajomy tego nie zna, to naprawdę możecie go super zaskoczyć. Ciekawostka dziewiętnasta. Wieśniak może wspiąć się po drabinie. Naprawdę mało osób o tym wie, ale wieśniak również jak my może wspinać się po tej drabinie i wejść na górę, co jest naprawdę zaskakujące. Ciekawostka dwudziesta. Jest szansa na to, że gdy zabije zombiaka, dostanie z niego upieczonego ziemniaka. Oczywiście dzieje się to tylko wtedy, gdy macie fire aspect na mieczu. Jest to mega sztos, bo na pewno można coś pomyśleć nad farmami, zombie czy coś. Ale ogólnie fajna jest to sprawa. Może nie jest do końca logiczna, no bo skąd się pojawia ten ziemniak, ale jest spoko. Ciekawostka dwudziesta pierwsza. Z zombiego jest szansa, że wyleci sztabka żelaza, którą następnie możemy wykorzystać do craftowania. Utopiec jest to podwodny mob, który na samym starcie, gdy go dodali, miał on dropić sztabkę żelaza. Ale po jakimś czasie stwierdzili, że w sumie tego nie wprowadzą i wprowadzili to, że on dropi sztabkę miedzi. Dlaczego? Tego nie wiem, nie pytaj mnie. Ciekawostka dwudziesta druga. W Netherze beacon nie działa. Nie wiem dlaczego, ale akurat w Netherze mój beacon, który postawiłem, nie działa. Ciekawe jaki jest tego powód, że akurat on nie zadziałał. Hmm, ogólnie miałbym do was wielką prośbę, abyście pisali swoje ciekawostki w komentarzach. Zrobię z tego osobny film, w którym zaprezentuję ciekawostki widzów, więc zachęcam do komentowania właśnie tego filmu. Oto był drugi odcinek z dwudziestu dwóch ciekawostek, akurat w tym przypadku, których prawdopodobnie mogłeś nie znać. Główny kanał macie w opisie, zachęcam na wbicie do niego, ponieważ dodaję tam filmy codziennie, a tutaj co trzy dni, przynajmniej tak się na razie staram wyrabiać z tym. Narko!